Fajne, nie?
Nie? Przepiękne.
Aha. A to antyki pewnie sprzedają. Mhm, aha.
A teraz mamy siestę.
Mhm.
Nie przyzwyczaję się do tego, że
Chińczycy jak zwykle. Nie, nie mogą zapłacić normalnie tego, tylko muszą aplikacją.
No oni nie umieją tak zapłacić.
No nie, no. Chyba. Ale dużo jest tych, tych,
A tu?
że...
Nie idziemy.
Nie? Chyba że tam jeszcze kawałek.
Tak przejdziemy na kolejkę. Bo tutaj w końcu nie pójdziemy po
Mhm.
Ja no uważam, bo to
Grazie. Nie, no miasto tak...
Takie nowocześniejsze, nie? No takie busy, busy. Takie na, zatrąbione.
No, ja wiem, czy busy, no teraz to już...
Bardzo busy, busy.
Jakby wszyscy normalnie jeździli, myślę, że żeby było o wiele łatwiej.
Teraz jest siesta. Hej, teraz jest siesta, to nie jest takie busy, ale tak ogólnie.
No. A po sieście będą jeszcze gorzej, bo wszyscy będą napici.
Aha.
No co? No, ta, taka jest prawda. Dlaczego to tak jeżdżą?
No.
W tej restauracji kiedyś nam powiedzieli, nie? To, tak, to można. Znaczy nie wolno, ale, ale piją, ale można.
To dla ciebie też.
<laughs> No mi się to podoba.
Tam coś na stówkę tylko
Ha? A to i tak nic nie zjemy, bo jak jest siesta, to...
Nie, no czasami można, u nas tam w miasteczku też było otwarte.
Aha. A jakie ceny? A... Puree di...
Ale ładnie pachnie.
Tak? A bo to jest ta...
Słodyczami, no.
Yy... Ciekawe, czy mają to otwarte.
Otwarte.
Tak? To weźmiemy?
No to to są na słodko.
Nie, no mają pizzę.
No zobacz, no to weź.
Mhm. To co weźmiemy? To możesz chyba weź. A może tak spróbujemy? Ja spróbuję to.
Może po jednym, może, ale ja pizzę chcę.
Ja spróbuję jedno, a później weźmiemy jeszcze pizzę.
Ale zapytaj się, z czym to jest, nie?
Mhm. Mhm. Tego na pewno nie wezmę, bo, bo to jest niedobre.
Nie, nie, nie. Co to? To francuskie ciasto.
To co, nie, to co jadłem tam u nas.
To weź to jedno i pizzę mi, ale nie wiem, czy to jest tamtą drugą. Tą pod spodem, co jest tym pomidorem takim zwykłym.
Mhm.
Usiądę sobie na zewnątrz, co?
Mhm. Co?
Usiądę na zewnątrz, to?
No dobra.
Tu coś weź pizzę i to, co ty mówisz.
A jakąś... Chcesz jakieś piwo zimne? Mogę ci wziąć.
Nie, nie, nic nie bezalkoholowy dzień.
Uh, it's the name. Spesa, spesa sì.
Chyba, że jest ta, wiesz.
Dobra.
Presi, spesi.
Poczekaj, zapytam się, co to jest.
Prego, salve.
Uh, do you speak English?
Right.
<laughs> What is that?
What is that?
Uh, arancino siciliano.
What?
Sicily. Arancino.
So, Si- Sicilian.
Sicilia. And uh, inside uh, ragu, ragu, uh, tomato and uh,
So what is that? Yeah. Yeah.
To to.
ham. Ham and uh,
Tak? Chcesz spróbować?
Aha, no chcę.
okay. Uh, this is only ham and mozzarella.
Ja to chcę spróbować.
One and one.
One one, take away.
Yeah. Uh, no, we sit there and maybe we can take another pizza, but later on.
Yeah.
Um, one,
Uh, yeah, yeah, yeah.
okay.
O, coś innego sobie bym chciała.
Hmm? Co chcesz?
Coca-Cola to zero, co?
A co to jest monta?
Albo Molometa, no to chcę.
Mon limonta.
Limon to chcę, no. Ja idę z
Mhm. Uh,
Lemonade.
is it alcohol? No.
No, no, no alcohol.
Okay.
No, no alcohol.
Uh, two.
Um, no, no, no alcohol.
And Italy is no problem, yeah?
No, no, no.
<laughs> Mm. I can take something different. This one.
Okay.
Okay, so how much is it?
Okej. Dobrze, zapłacimy. No i?
Przepraszam.
No przepyszne, ale co przepyszne?
Nie wiem, co to jest w środku, jakiś ryż?
Nie, no mówiła, ale zapomnieliśmy.
Ryż. Ryż.
Mmm.
Bardzo.
Mm. Mówię też.
Ty tu masz ryż. A dobra.
Dobra.
Ładnie to wygląda, nie?
Mm. Mozzarella z mięsem, ryżem.
Ale z taką szynką, tak?
Mhm.
Otworzymy? O, coś
Mm.
Pysznie. Ma jeszcze jedno takie?
Mhm.
Ma jakieś inne, czy takie same?
Ma jeszcze jedno takie. Chyba weźmiemy sobie.
To jeszcze jedno, co?
Tylko jedno.
Co? To mi coś innego możesz, ale nie.
Mm. Mamy gości.
No dobra.
Mamy gości.
Widzę, widzę. Widziałam wcześniej. No mogę się raz tam koło śmietniczki, to musiałabym mieszać.
Mm.
Bardzo dobrze.
Mhm.